Witam wszystkich Pokemaniaków. W dzisiejszym odcinku otworzymy sobie trzy pakieciki kart z Pokemon Sword and Shield. Więc nie przedłużając, przejdźmy do pakietów. No i otwieramy. Ciekawe, czy wypadnie dzisiaj coś fajnego. Dobra, dobra, leci. O, nowe karty to lubię. Co to za karta? O, takiej jeszcze nie miałem. <laughs> Nigdy nie widziałem, co to jest. A, słaba karta, ale no, nie zrażajmy się, może w następnych pakietach będzie coś lepszego. O, super, super, same nowości. O, super, ale się trafiła karta. No, pięknie, pięknie. Mamy jeszcze jeden pakiecik. Otwierajmy. No, będzie coś fajnego, tak jak przed chwilą. O, dwie karty. Zobaczmy. No, nie najgorzej. O, Gengar. Nice, nice. Gengara jeszcze nie miałem, na pewno mi się przyda. No, to by było na wszystko w dzisiejszym odcinku. Dzięki, zostawcie suba i udostępnijcie.